Dzień dobry w poniedziałek. Za chwilę zacznę czuć to, co Pan Jezus czuje dzisiaj w tej Ewangelii, bo jest bardzo wkurzony. Ja już jestem też bardzo wkurzony, dlatego że to jest trzecie podejście do tego odcinka. Ciągle albo tracę wątek, albo coś mi przeszkadza i przerywam, więc już czuję te emocje. Ale tych emocji się nie chcę wypierać, bo te emocje, chociaż się uśmiecham, wiem, ale, ale właśnie tak jest dzisiaj z Jezusem w Ewangelii. Jak weźmiemy Ewangelię, to widzimy, że Jezus jest wkurzony i to tak na maksa, bo mówi o ludziach prze, plemię żmijowe, przewrotne. Do kogo on to mówi? Trzy lata, zobaczcie, Jezus chodzi po ziemi i robi różne znaki, robi cuda. Od takich bardzo mocnych, kiedy wskrzesza człowieka, poprzez takie, które sprawiają, że jakość życia człowieka się polepsza poprzez uzdrowienie, aż do takich bardzo prozaicznych, kiedy w Kanie Galilejskiej daje po prostu ludziom wino, żeby się świetnie zabawili. A więc robi różnego rodzaju znaki, czyli cuda, a ci ludzie, którzy dzisiaj się go czepiają, to można wynik, to można jakby doczytać z kontekstu tego, co on mówi, że żądacie znaku, nie zmieniają swojego życia, nie nawracają się, wręcz go atakują właśnie tymi żądaniami, mówiąc mu, że ma coś zrobić dla nich, ma zrobić widowisko, ma pokazać cyrk. I Jezus się dzisiaj wkurza. I proponuję, żebyśmy tę Ewangelię przeczytali jakby na dwóch poziomach. Pierwszy, taki bardzo duchowy sposób, mówię teraz o sobie, o moim doświadczeniu, że byłem świadkiem wielu cudów. Może nie tego, że ktoś wyszedł z grobu, że ktoś został wprost uzdrowiony, ale mam przekonanie takie mocno po tych kilkudziesięciu już latach chodzenia po ziemi i ponad dwudziestu świadomej wiary, że widziałem, widziałem na własne oczy momenty, w których ludziom się polepszało życie. Nie dlatego, że wygrali w totolotka, ale dlatego, że czegoś doświadczyli takiego, co sprawiło, że dostali nadzieję, że chciało im się iść do przodu w swoim życiu. Również związać to swoje życie z Panem Bogiem. A więc widziałem cudowne rzeczy i tak naprawdę ciągle jestem, jak ci ludzie z dzisiejszej Ewangelii, tylko i wyłącznie takim jęczącym, chodzącym za Jezusem człowieczkiem, który zamiast się zmieniać, to mówi: zrób cud. I Jezus się dzisiaj wkurza. I to jest pierwszy poziom. Warto pogrzebać w swojej świadomości i zobaczyć, że my naprawdę bardzo często się tak zachowujemy, jak takie, Ewangelia mówi to w innym miejscu, rozwydrzone dzieci trochę, które same nie wiedzą, czego chcą, tylko się czepiają. A drugi poziom, myślę, że warto zobaczyć ten mechanizm dzisiejszej Ewangelii w naszym życiu, tak bardziej już egzystencjalnie.
Poziomo. I zobaczyć, że w naszym życiu są tacy ludzie, którzy łażą za nami i cały czas się nas czepiają. Nie chcą zobaczyć tego, że jestem człowiekiem, który y, robi dobro, sprawia, że innym chce się żyć, chce się im mieć nadzieję, chce się im działać, chcą, nie wiem, wracać do kościoła, chcą kochać swoje rodziny bardziej, chcą słuchać Słowa Bożego, choćby przez to, że słuchacie tych filmów i czytacie te smutne moje teksty. I ciągle będą się czepiać. Chcemy więcej, chcemy bardziej. Jeśli y, widzą, że coś drgnęło i się już nie mają czego czepiać, to wymyślają coś nowego. To jest takie zabawne, choćby w świecie internetowym, który jest przecież tylko promilem życia każdego z nas. Zobaczcie, że kiedy już muszą mi przyznać rację w jakichś poglądach, to potem się czepiają, a czemu nie masz sutanny? A jak pokażesz im zdjęcie z sutanną, a czemu tak rzadko? I ciągle coś. I teraz uwaga, żeby nie było, że tę Ewangelię sobie wykorzystuję do jakiejś y, apologii swojej osoby, obrony samego siebie. To jest Ewangelia, którą czytam w dwie strony. Jednej strony widzę ten mechanizm, który stosują wobec mnie inni, ale też chcę go zobaczyć i naprawdę szczerze to mówię, to robię, że chcę też zobaczyć, że ten mechanizm działa w drugą stronę, to znaczy, że jestem człowiekiem, który jak się na kogoś u, uweźmie, jak się kogoś uczepi, o może tak, będzie bezpieczniej, to się go będzie czepiał. I zobaczcie, tak jest, że w tej Ewangelii być może chodzi tylko o to, że oni go po prostu nie cierpieli, bo on burzył jakiś porządek, który mieli w swoim życiu. Czy on był słuszny, czy nie, to jest inna kwestia. Ale nagle pojawił się koleś, który rozwala to wszystko, co było dla nich bezpieczne. To, że byli ludźmi szanowanymi, to, że mieli autorytet u innych, to, że oni mówili innym, jak mają żyć. Nagle pojawia się ktoś, kto to wszystko burzy, nie dlatego, że ma lepsze hasełka, tylko dlatego, że robi cuda. Że widać ewidentnie, że pod wpływem jego mieszania w ich życiu ludzie zmieniają swoje życie. I podobnie jest z nami, zobaczcie, każdy z nas ma taki dar, jak Jezus, że robimy cuda, że robimy niesamowite rzeczy i znajdą się zawsze ludzie, którzy będą się tego czepiać. Zawsze znajdą coś, co będzie miało być przeciwko nam. Nawet jeśli to nie jest zło, to nawet dobro, które robimy, są w stanie obrócić przeciwko nam. Tylko żebyśmy byli uczciwi, przynajmniej ja tak próbuję, yy, musimy zobaczyć też ten mechanizm w sobie, że robimy dokładnie to samo wobec innych ludzi, że nawet jeśli jesteśmy bardzo łagodni, pokorni, robimy fajne rzeczy, to mamy takich ludzi. Może ich nie ma dużo, może to są dwie, trzy osoby, może tylko jedna w twoim życiu, które jak się uczepimy, to potrafimy jak być uczepieni jak rzep psiego ogona i się nie oderwać. I będziemy się czepiać i będziemy ciągle mówić, a zrób coś, a pokaż, a udowodnij. A więc spróbujmy tę Ewangelię zastosować do naszego nawrócenia, do mojego i twojego, żebyśmy rzeczywiście zobaczyli, że najpierw widząc niesamowite rzeczy w swoim życiu, nie nawracamy się ku Panu Bogu i to jest pierwszy poziom, najważniejszy tej Ewangelii, a drugie, że musimy się też nawrócić w swoich relacjach. Nie jestem w stanie nawrócić innych w stosunku do mnie, mogę się nawrócić w stosunku do nich, to znaczy mogę jak najmniej minimalizować ten mechanizm w sobie czepialstwa się innych ludzi. I to mogę zrobić. Przynajmniej od razu mogę zrobić coś, że świata nie zbawię, nie zmienię, bo świat zbawił Jezus, a zmienić się może każdy i każda z nas osobna. A więc spróbujmy dzisiaj nad tym mechanizmem popracować. Poniedziałek to jest chyba taki dobry moment, kiedy trzeba się rozkręcić do roboty i spróbować popracować nad sobą. Pójdę do szkoły i mogę powiedzieć, że te dzieci mnie wnerwiają, tak? Bo mnie wnerwiają, to jest fakt. Ale mogę też zobaczyć coś innego, to znaczy, że ja się wnerwiam na te dzieci i że to ja się mogę zmienić w swoim patrzeniu na nich. A więc wyłapywać dobro w tych ludziach po to, żeby tego dobra się uczepić i nie wykorzystywać ich przeci- jego przeciwko nim, ale po to, żeby dać sobie siłę do tego, żeby jeszcze bardziej ich kochać. No to co? Dobrego poniedziałku. Do widzenia.